Dzień dobry Państwu, pokazuję, jak z własnej roboty zrobiony jest stół do cięcia. Taki stolik, mogą Państwo ciąć pod różnym kątem. Duży fleks jest założony, tak, proszę. Zależy, numeracja jest tutaj, pod jakim numerem się chce kąt zrobić, uciąć. Tu pokażę na pręcie zbrojeniowym, jak tnie. Wszystko będzie. Włączamy fleksa. Jest na prosto, teraz chcemy pod jakimś kątem ciąć. Bierzemy pod kąt, dokręcamy, zabezpieczymy, żeby było zakręcone jakimś kątem.